Swój tom Kazimierz Brakoniecki. Poszczególne wiersze składają się na wielki poemat o poezji i losie poetów. Ci wielcy poszukiwacze transcendencji są najbliżsi Brakonieckiemu.
Friedrich Hölderlin. W końcach liści jest cieplej, senniej, w zamarzającej trzcinie. Piękniej jest wewnątrz zakończonej brązowym palcem kołyszącej się góry. Bogowie przeszli tędy. Jeszcze chwieje się zadraśnięty pień leszczyny. Jeszcze lis obwąchuje ich rudy ślad. W takim czasie, kiedy inni są potrzebni tylko po to, aby wyrównać deskę, odstawić skrzynię pustym dnem do ściany lub podawać wodę spływającym tam korzeniem mandragory. Dnie mają swoje ciche zwieńczenia i w ich przezroczystej perspektywie każda napotkana rzecz pozwala się wziąć w ręce. Każde wypowiedziane zdanie ma siłę i ciężar, aby pasowało w to miejsce, gdzie zaznacza się gęsto mrok. W rogu izby jest cieplej, senniej na ramionach stołu, boleśniej jest koło szyby pękniętej od deszczu. Jeszcze jest biały chleb i wino, ukryte pod stropem poematu. Rainer Maria Rilke. Róża o brzegach z wosku. Wyciśnięte linie papilarne ugaszonego dzwonu. Książka czytana palcami. W dali widać oślepłego mężczyznę, który na zboczu odwraca się jeszcze raz do przerażonej twarzy znienacka umarłej, także trawi już znieruchomiałą od bólu przemoc. Róża o brzegach z wosku. Ciało pionowe w dotyku, lepko przyrastające do żwiru. Szuranie bosych stóp o spłaszczony zmierzch, pozamykane okiennice. Spoczynek w woni. Człowiek odmawia swoje oczy. Płacze w głąb wargi, która umiera do wewnątrz. Na przewiercanych przez gwiazdy domostwach rozwieszają się linie papilarne niezapisanej strony kosmosu.
Chciałby wyrosnąć w nocy różą złożoną z płatków wiary, ale tak by nikt go nie widział, ani tym bardziej zerwał, chyba że sam anioł piękna. Ale najbardziej by chciał być niewidzialną różą, kwitnącą raz w roku na wieży nieskończoności, której woń by przyciągała jedynie duszę pszczoły o podwójnych twarzach, śmierci i miłości. A umierał jak przewrócony ul z wierszami, jak ul z rojem wymarłych od zimna wierszy, z którego wystaje przerażający sopel nicości. Jarosław Iwaszkiewicz. Mam taki sen, ale snu się nie ma. Sen się śni i się prześniewa. Taki miałem dom, który utraciłem. Takie miałem ściany z pogodnego wiersza. I okno miałem, i drzewa za nim rosły. Uranio, uczyń mi z nich trumnę i wiosło, abym dopłynął hymnem do czystej miłości.
Wiersze Kazimierza Brakonieckiego z tomu Lekcja poezji dla zaawansowanych czytał Mateusz Weber. Jutro ciąg dalszy, zapraszam. Iwona Smolka.